Pozdrawiam Was serdecznie, drodzy bracia i siostry, szczególnie najbliższą rodzinę, wszystkich krewnych, przyjaciół, władze samorządowe, wszystkich braci w kapłaństwie, także tych, którzy łączą się z nami przez telewizję kablową. Drodzy bracia i siostry, ta Ewangelia w czasie wielkanocnym, w którym jesteśmy, mówi nam właściwie nie tylko o historii tych uczniów, którzy zwątpili i odchodzili od wspólnoty Kościoła, z grona apostołów, z grona uczniów, ale właściwie ta Ewangelia jest o nas, ponieważ podobnie jak oni idziemy w nasze życie, do naszych spraw, do naszych interesów, do naszej pracy. I Jezus idzie z nami. A gdy przychodzicie do Kościoła, słyszycie te słowa, które Jezus wypowiedział do tych uczniów. O nierozumni, czy nie wiedzieliście, że tak miało się stać? I potem, drodzy bracia i siostry, wykładał im wszystko z Pisma Świętego, które przecież znali, tak jak i my. I Pisma im wyjaśniał wszystko to, co odnosiło się do Niego. Dlatego zobaczcie, jak fundamentalne jest słuchanie Słowa Bożego, ponieważ wtedy rodzi się w nas i pomnaża nasza wiara. I także, drodzy bracia i siostry, patrzymy, czy dzisiaj, czy w niedzielę, na ten mocny znak, którym jest obecność ludu Bożego. Pan Jezus mówił, że tam, gdzie dwóch albo trzech zbiera się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Jezus jest z nami. Jezus zmartwychwstały idzie z nami przez życie, a tym bardziej jest obecny tutaj. Potem w jeszcze doskonalszy sposób jest obecny pod postaciami chleba i wina, które przyjmujemy w Komunii Świętej. I drodzy bracia i siostry, gdy patrzymy na nasze życie, to widzę także tę drogę zmartwychwstałym Panem naszego brata Mariana. Blisko trzydzieści pięć lat go znam i widziałem, jak czy to w niedzielę, czy w dni powszednie, modlił się tutaj także ze swoją rodziną i szedł pełen ufności i tak jak ci uczniowie wracał do Jerozolimy. Oni wrócili, bo poznali Pana Jezusa po łamaniu chleba. I on wiedział, że tu jest obecny zmartwychwstały Pan, Jemu ufał do końca. I drodzy bracia i siostry, warto też powiedzieć, że był zawsze wierny Chrystusowi, Kościołowi, ponieważ mimo że pełnił ważne funkcje publiczne, samorządowe, drodzy bracia i siostry, nigdy nie wstydził się, że jest człowiekiem wierzącym. Bo pamiętacie, w komunie było różnie, szczególnie starsi, że trochę się niektórzy bali, gdzie indziej chrzcili dzieci, gdzie indziej ślubowali. On zawsze miał tę odwagę wyznawania swojej wiary, bycia tym chrześcijaninem, jakiego wychowali rodzice. I dzisiaj, drodzy bracia i siostry, wiemy, że jak mówi nam katechizm, to bardzo piękne słowa są. Mówi Kościół, który jak matka nosił sakramentalnie w swoim łonie chrześcijanina podczas jego ziemskiej pielgrzymki, towarzyszy mu na końcu jego drogi, by oddać go w ręce Ojca. I dlatego dzisiaj, drodzy bracia i siostry, jesteśmy w Kościele, na Eucharystii, bo tutaj możemy uczynić to, o czym mówi nam katechizm. Przekazać naszego brata w ręce Ojca. I też bardzo piękny tekst również z katechizmu jest o naszej śmierci. A mianowicie, że dzień śmierci jest dla chrześcijanina po zakończeniu jego sakramentalnego życia, dopełnieniem nowych narodzin rozpoczętych na chrzcie świętym. Wszyscy jesteśmy ochrzczeni, drodzy bracia i siostry, dlatego możemy uczestniczyć w Eucharystii. To są te sakramenty wtajemniczenia. Nie zapomnijmy o tym, żeby rozważać tę tajemnicę. W czasie mszy świętej mówię o to wielka tajemnica nie dlatego, że to jest jakieś tabu nierozpoznawalne, a że to jest tajemnica, o której mówi apostoł, że była zasłonięta przed wiekami.
A teraz została ujawniona. Przypominacie sobie ten opis, kiedy Chrystus umierał na krzyżu, rozdarła się zasłona w świątyni. Ten czytelny znak, że Bóg otwiera się na każdego człowieka, że my możemy iść do Niego. I Kościół to czyni przez sakramenty święte. I dlatego jesteśmy, drodzy bracia i siostry, na tej drodze od chrztu, na której mamy się upodobnić do Jezusa Chrystusa. Bo w ten sposób Pan Bóg zaplanował zbawić cały świat. Żeby ludzie, patrząc na chrześcijanina, widzieli Chrystusa. I to, drodzy bracia i siostry, jest możliwe, ponieważ w czasie sakramentów, począwszy od chrztu, Kościół udziela nam Ducha Świętego. I w ten sposób uczestniczymy w uczcie Królestwa, zapoczątkowanej w Eucharystii. I nawet, mówi katechizm, jeśli zachodziłaby jeszcze potrzeba ostatecznego oczyszczenia, by móc przywdziać szatę gotową, to i, to i tak miłosierdzie Boga otwiera się na człowieka i przyjmuje go na ucztę dzieci Bożych w niebie. Idźmy, drodzy bracia i siostry, tą samą drogą, którą szedł nasz brat Marian. Amen.
Szanowni Państwo, droga, droga rodzino. Są pożegnania, na które nigdy nie będziemy gotowi. Dziś nadszedł właśnie taki dzień, dzień, w którym z głębokim żalem, w poczuciu straty i smutku stajemy wspólnie, by pożegnać wyjątkowego człowieka. W imieniu własnym pracowników Urzędu Gminy Lubawa, radnych i sołtysów żegnamy dzisiaj z wielkim szacunkiem, wdzięcznością, z bólem w sercu świętej pamięci Mariana Licznerskiego. W tym miejscu pragnę złożyć kondolencje oraz wyrazy głębokiego współczucia rodzinie zmarłego. Niech myśl o wdzięcznej pamięci wielu ludzi stanie się dla Was w tej trudnej chwili źródłem choćby odrobiny ukojenia. Marian swoją drogę zawodową związał z samorządem. Rozpoczął jako radny miasta Lubawa, następnie pełnił odpowiedzialne funkcje sekretarza miasta oraz zastępcy burmistrza.
Kolejne lata, ponad dwie dekady życia zawodowego poświęcił gminie Lubawa, pełniąc funkcję zastępcy wójta. Był także radnym powiatu iławskiego. Zawsze obecny tam, gdzie potrzebna była jego wiedza, zaangażowanie i rzetelność. Prawnik, urzędnik z krwi i kości, człowiek zasad, oddany sprawie publicznej. Patriota, człowiek honoru i głębokiej wiary, który rozumiał, czym jest odpowiedzialność za dane słowo i za ludzi, których się reprezentuje. Zawsze obecny na stanowisku, dzielił się wiedzą, mądrością i doświadczeniem. Jego lojalność, takt i kultura osobista budziły wielki szacunek. Dobrze zorganizowany, pracowity, pełen energii i gotowości do działania. Jego zaangażowanie, sumienność, odwaga i determinacja były nieocenione w naszej wspólnej pracy przy licznych projektach, planach, inwestycjach na rzecz rozwoju gminy Lubawa. Zawsze działał w duchu służby dla ludzi. Odszedł zdecydowanie zbyt wcześnie. Trudno pogodzić się z tą stratą, ale dziś mimo bólu i żalu czuję ogromną wdzięczność. Wdzięczność za te wszystkie lata wspólnej pracy, rozmów, wzajemnego zaufania i współdziałania. Drogi Marianie, żegnam Cię jako współpracownika, jako mądrego i dobrego człowieka, przede wszystkim jako przyjaciela. Na zawsze pozostaniesz w naszej pamięci, w sercach, wspomnieniach, w historii gminy Lubawa. Przyjacielu, spoczywaj w pokoju.
Zanim nastąpi ostatnie liturgiczne pożegnanie, też chcę powiedzieć parę słów. Szanowna rodzino, siostry i bracia, to co wspomniał najpierw pan wójt, to chciałem powiedzieć, wyjął mi z ust. Wspominamy naszego świętej pamięci brata Mariana jako człowieka o wielkiej osobistej kulturze i takcie. Wspominamy również go, tak jak powiedział w kazaniu ksiądz kustosz, jako człowieka prawdziwej, takiej autentycznej wiary. Wielu ludzi mówi, że wierzy, ale widzimy u nas, i widzieliśmy u naszego brata, u wielu ludzi, osób, właśnie taką auto, autentyczną i żywą wiarę. Bardzo kochał Kościół, w Kościele Pana Boga i kochał Ojczyzna. Ale chcę powiedzieć o pewnej takiej sytuacji, która wzruszyła mnie bardzo i życzyłbym sobie i każdej, i każdemu z nas, ażeby takie było nasze odchodzenie z tego świata, które właśnie świadczy o tym, że Pan Bóg, niebo, życie wieczne było dla naszego brata czymś rzeczywistym, czymś normalnym. Kiedy dowiedział się o swojej chorobie, przyszedł na plebanię do świętego Jana. To był początek marca. I rozmawialiśmy, poinformował, powiedział. I powiedział jedną rzecz, to jest to. On widział już Pana Boga oczyma swojej duszy. Proszę księdza, co jeszcze mogę zrobić, żeby się przygotować na spotkanie z Bogiem? Co jeszcze mogę uczynić? Nie będę zdradzał, e, powiedzmy sobie, tej całości rozmowy, ale mówię, to, to, ale to już zrobiłem. To robię. I tak parę rzeczy wymieniłem. I starał się, bym tą końcówkę swojego czasu, swojego życia na ziemi przeżyć jak najdojrzalej. Był dojrzały, ale jak najdojrzalej, jak najlepiej, bo wiedział, że życie nasze się nie kończy z chwilą śmierci biologicznej, ale że dusza ludzka jest nieśmiertelna, że po śmierci następuje sąd szczegółowy, a potem niebo, albo niestety, jeżeli człowiek tak żyje, a nie inaczej, potępienie. On chciał nieba i jak najlepiej wykorzystał ten czas. Bardzo dojrzały. Za to świadectwo, którym bardzo mnie poruszył. Potem jeszcze się spotkaliśmy raz, którym bardzo mnie osobiście poruszył. Za to świadectwo dziękuję. Ale i też, jak powiedziałem na początku, życzę nam wszystkim i sobie, abyśmy umieli i chcieli tak odchodzić z tego świata. Pożegnajmy teraz naszego zmarłego brata Mariana. Przez całe życie pracował i cierpiał z Chrystusem. Służył swojej rodzinie i bliźnim, którzy potrzebowali pomocy. Wiemy, że dobre czyny idą za nim przed tron Boży. Dlatego z ufnością polecajmy go miłosierdziu Bożemu w naszej modlitwie. Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw, mieszkańcy chwały wszyscy święci Boży.
Z obłoków jasnych zejście aniołowie, rzeszą zbawionych spieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a w jej zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Niech Cię przygarnie Chrystus uwielbiony, On wezwał Ciebie do Królestwa Światła. Niech na spotkanie w progach Ojca domu po Ciebie wyjdzie litościwa Matka. Anielski orszak niech tą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a w jej zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Bóg odrodził Cię z wody i z Ducha Świętego na życie wieczne. Niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął na Chrzcie Świętym w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Niech Bóg przyjmie Cię do swojej chwały.